Witajcie na profilu V-Slot Polska, z tej strony Damian i dzisiaj w krótkim poradniku pokażę Wam, jak złożyć jeden z podstawowych elementów, czyli rolkę Solid V-Wheel, która jest nieodzownym elementem w większości systemów opierających się na systemie profili V-SLOT. Zapraszam do oglądania. Aby złożyć sobie rolkę, na samym początku potrzebujemy wziąć sobie jedno łożysko, które wciskamy w rolkę. Nie wiem, czy to będzie widać na kamerze, postaram się, żebyście widzieli. Które należy wsadzić w rolkę. Tutaj trochę siły trzeba użyć, ale wciskamy sobie łożysko z jednej strony. Jak widzicie, to łożysko wcisnąłem. Oczywiście należy tam prawidłowo docisnąć, tak żeby się mniej więcej licowało z krawędzią naszej rolki. I teraz od wewnętrznej strony wkładamy podkładkę dziesięć na pięć na jeden. Staramy się, żeby ona była na środku i ponownie łożysko z drugiej strony. Jak widzieliście, ja sobie pomogłem tutaj płytką, dlatego że czasem ciężko jest wsunąć to łożysko, naprawdę stawia opór. Dlatego jeżeli macie jakiś kawałek drewna, płytki aluminiowej czy czegokolwiek, zawsze to jest pomocny element, żeby sobie takie łożysko wcisnąć. I jak widzicie, w tym momencie mam już pierwszą gotową rolkę, którą w przyszłości będę mógł zainstalować na przykład na którymś z wózków systemu V-SLOT. Zapraszam Was do śledzenia nas na naszych social mediach, na Facebooku, Instagramie, TikToku, gdzie znajdziecie więcej tego typu krótkich poradników.